Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj z takiego miejsca w Berlinie, <laughs> przy Reichstagu, właściwie za mną jest Reichstag. Tak mi się tutaj spodobało, aczkolwiek jest bardzo dużo ludzi i nie wiem, czy nie będą mi przeszkadzać. Temat dzisiejszego mojego nagrania jest o Karmelu, bo dostałam pytanie na temat formacji zakonnej. I pomyślałam sobie, że dla tych wszystkich, którzy rozeznają swoje powołanie, może być to taki temat ważny, dlatego że jest to temat rozeznawania powołania człowieka, ale od strony Kościoła. No właśnie, od strony Kościoła. Bo nam się może wydawać, że najważniejsze jest to, co my mamy w sercu, to, co my rozeznajemy, to, co my chcemy, to nasze światło. I wydaje nam się, że poddajemy je to światło pod rozeznanie Kościoła. Natomiast ja w moim życiu, w moim powołaniu wielokrotnie doświadczałam tego, że ktoś miał powołanie, natomiast Kościół powiedział nie, że może masz powołanie na przykład, ale nie do tej wspólnoty. Dlatego powiem Wam z mojego doświadczenia, jak wygląda rozeznawanie powołania, co Ciebie spotka, kiedy już tą decyzję podejmiesz i będziesz chciał czy chciała tą drogę zakonną podjąć. Najpierw trzeba się w ogóle zdecydować, gdzie dokładnie chcemy wstąpić. Załóżmy, chcesz wstąpić do Karmelu, to musisz najpierw wybrać Karmel i dopiero wtedy wspólnota zakonna podejmie się rozeznania Twojego powołania. O tak. Zanim to możesz po prostu jeździć tam sobie na jakieś rekolekcje czy na dni skupienia. Karmele najczęściej mają takie miejsce po stronie poza klauzurą dla gości, dla rodziny i właśnie dla osób, które rozeznają swoje powołanie. Można tam przenocować, można pomodlić się w kaplicy i zanim poprosi się o wstąpienie do określonej wspólnoty, czyli do określonego zakonu, klasztoru, trzeba po prostu podjąć decyzję, że właśnie w tym, inaczej wspólnota nie będzie podejmować rozeznawania powołania. Kiedy już zdecydujesz się na określony klasztor, to wtedy wspólnota daje taką możliwość spędzenia 2 tygodni na furcie, w cudzysłowie, czyli jeszcze nie w klauzurze, tylko po stronie gościnnej.
I taka osoba może przez 2 tygodnie po prostu tam sobie mieszkać i ma właściwie każdego dnia rozmowę z mistrzynią nowicjatu. Bo tak naprawdę to cały ten proces rozeznawania powołania i formacji zakonnej jest przydzielony mistrzyni nowicjatu. Najważniejszą osobą w klasztorze jest oczywiście matka przełożona i oprócz tego jest wydelegowana mistrzyni nowicjatu. Co ciekawe, może matka przełożona zostawić ten urząd dla siebie, jeżeli nie widzi siostry, która mogłaby tę funkcję godnie podjąć. Jeżeli czuje się na siłach, też to sama podejmuje ten obowiązek. Więc jak już zdecydujesz się na określony klasztor, to wtedy możesz spędzić 2 tygodnie nie jeszcze w klasztorze, w klauzurze, tylko na zewnątrz, podejmując cały ten dzień karmelitanki bosej. Ja nagrałam filmik o tym, jak wygląda dzień karmelitanki bosej, tu go może podłączę. I w tym rytmie dnia żyjesz sobie w samotności przez 2 tygodnie, otrzymując jakąś pracę. Są to różne prace ze względu na to, jakie siostry mają. A może być to na przykład też praca sprzątaniowa po drugiej stronie klasztoru, znaczy jeszcze przed murami też jest dużo pracy w ogrodzie. Ja pamiętam, dostałam grabienie liści, bo przyjechałam na jesień i jakaś siostra w klauzurze widziała mnie przez okno, pomimo że to było za murami. I tak pomyślała sobie, że wow, że Pan Bóg jest taki dobry, że jej nie dał takiej trudnej pracy, <laughs> kiedy ona rozeznawała swoje powołanie, bo ona by uciekła. No i rzeczywiście pamiętam, że przez te pierwsze moje 2 tygodnie to większość czasu spędzałam tam w ogrodzie, grabiłam liście, później te liście wkładałam do worków i zanosiłam siostrom na furtę. One po stronie swojej klasztorze paliły. W klasztorze karmelitanek bosych jest bardzo dużo pracy w ogrodzie, a też kiedyś nagrałam bardzo fajny filmik o kontemplacji. Filmik kontemplacyjny, troszkę motywujący do działania w ramach mojej pracy coachingowej. Też tutaj go podłączę, bo go lubię. No i kiedy ten okres 2 tygodni się kończy, to wtedy, jeżeli nadal w Twoim sercu jest to pragnienie, aby kontynuować tą drogę, aby dalej rozeznawać, aby wstąpić do klasztoru, to siostry zbierają się na kapitułę, czyli mają taką obradę wewnątrz klasztoru i decydują się, czy masz taką możliwość, aby wejść za klauzurę.
I jeżeli po tych 2 tygodniach siostry i mistrzyni nowicjatu widzą, że jest taka możliwość, że to powołanie może pochodzić od Boga, jeżeli widzą Twoją gorliwość i zaangażowanie, to wtedy dają taką możliwość, aby wejść aż na 2 miesiące za klauzurę. Jeszcze nie jest to postulat ani nowicjat, jest to tylko taka dwumiesięczna próba. Jest się w swoich ubraniach i ma się tą pełną świadomość, że za 2 tygodnie wraca się normalnie do świata i kontynuować się będzie swoje własne życie. No i jeżeli już ktoś przechodzi tą bramę klauzury, jest to taki okres zapoznania się osoby ze wspólnotą, dlatego że oprócz tego właśnie, że ma się powołanie do na przykład Karmelu, trzeba mieć powołanie do określonej wspólnoty. I wspólnota rozeznaje nie tylko, czy ta osoba ma powołanie, chociaż jest to jeszcze wczesny etap i to, czy to jest powołanie takie rzeczywiście na stałe, czy jest to powołanie po prostu, no może tylko na jakiś czas, <laughs> ludzie się mi przyglądają. Więc wtedy ta wspólnota może się tobie bliżej przyjrzeć, tak? Żyjecie już wtedy wspólnie, dostajesz celę jedną taką samą, jak mają siostry i żyjesz zupełnie tym życiem, które mają siostry przez 2 miesiące, mając oczywiście codziennie rozmowę z mistrzyni nowicjatu, z mistrzynią i czasami z matką przełożoną. No i po tych 2 miesiącach znowu dochodzi do tego momentu, kiedy ty masz najpierw podjąć decyzję. I tak, no i jesteśmy w tym samym momencie, tak, że trzeba podjąć tą decyzję, czy dalej chce się kontynuować tą drogę życia karmelitańskiego, czy jednak te miesiące wystarczyły do tego, żeby jednak stwierdzić, że to było nasze tylko pragnienie, a nie Pana Boga, bo jeżeli jest to pragnienie Pana Boga, to będzie to światło w sercu, aby to kontynuować. I jeżeli taka osoba po tych 2 miesiącach w rozmowie z mistrzynią nowicjatu podejmie decyzję, że chce prosić o wstąpienie, rzeczywiście wstąpienie do klasztoru, wtedy znowu odbywa się kapituła, czyli to takie zgromadzenie sióstr. I one decydują, czy taka osoba, która już została poznana przez wspólnotę, może do takiego klasztoru wstąpić, do tej właśnie wspólnoty. I jeżeli odpowiedź jest pozytywna, no to już wtedy matka przełożona ustala datę wstąpienia.
No jak już wstąpi się <laughs> do klasztoru, to najpierw ma się roczny, a czasami półroczny postulat, czyli postuluje się do tego, żeby w ogóle być zakonnicą. Dostaje się taki habicik, który jeszcze nie jest prawdziwym habitem, tylko tak przypomina habit karmelitański. Natomiast jest to też takie przygotowanie właśnie do tego, aby przyjąć prawdziwy habit, który przyjmuje się w dniu obłóczyn i wtedy już się tak formalnie wchodzi do nowicjatu. Czyli po postulacie następuje okres nowicjatu. I ten okres nowicjatu jest bardzo trudny początkowo, dlatego że pierwsze 2 lata to jest czas zupełnego zerwania kontaktów z przyjaciółmi i bardzo ograniczony kontakt z rodziną. Więc jest na próbę wystawione wszystkie nasze więzi, nasze pragnienia i jest to bardzo taki intensywny czas właśnie też formacji. Bardzo dużo czyta się też wtedy dokumentów Kościoła. No, właściwie mistrzyni nowicjatu prowadzi taką osobę. Niemniej jednak tutaj chcę tylko zaznaczyć, że ja czasami gdzieś słyszę takie pejoratywne sformułowanie, że ktoś jest nowicjuszem, czyli jeszcze się na niczym nie zna. Tymczasem to moje doświadczenie bycia w nowicjacie pokazało mi, że nowicjat jest bardzo głębokim, intensywnym czasem wzrostu i formacji i ja bym nie używała słowa nowicjusz jako ktoś, kto się po prostu jeszcze na niczym nie zna. Wręcz przeciwnie, nowicjat jest jednym z najmocniejszych takich etapów wzrostu i rozeznawania powołania w Kościele. No i po tym czasie nowicjatu otrzymuje się albo nie. O wszystkim decyduje wspólnota, która cały czas osoby obserwuje. Dostaje się pozwolenie na złożenie ślubów, najpierw czasowych. W moim zakonie one były na rok składane, ale odnawiane na 4 lata, dlatego ja byłam aż prawie 8 lat w zakonie. I dopiero po tych 4 latach życia w ślubach czasowych, czyli składaniu ślubów na jeden rok i odnawianiu ich, można prosić o dopuszczenie do ślubów wieczystych. I wtedy rzeczywiście znowu wspólnota spotyka się, jeżeli najpierw ty dalej chcesz kontynuować tą drogę powołania zakonnego. Więc jeżeli ty podejmujesz decyzję i prosisz wspólnotę o to, żeby móc złożyć śluby wieczyste, wtedy wspólnota znowu zbiera się na kapitułę. Wspólnota w znaczeniu sióstr po ślubach wieczystych.
I podejmuje tą decyzję, czy dana osoba może złożyć te śluby. Ja, co ciekawe, do tych ślubów zostałam dopuszczona. Biskup był już zaproszony, wysłane zostały nawet zaproszenia. Była data moich ślubów wieczystych, które się ostatecznie nie odbyły. Ja czasami na moich filmach wspominam, co się wydarzyło, ale jak Ciebie to interesuje, to może następnym razem nagram filmik, dlaczego ja tych ślubów nie złożyłam. Więc może nazwę ten filmik, dlaczego odeszłam z zakonu. No i na tym zakończę moje nagranie. Jak chcesz oglądać ten filmik, to oczywiście subskrybuj mój kanał. I do zobaczenia już następnym razem. Dziękuję za wszystkie pytania też w temacie duchowości, w temacie Karmelu. Na wszystkie postaram się odpowiedzieć. I mam nadzieję, że było to dla Ciebie jakieś światło, jeżeli myślisz o wstąpieniu do Karmelu albo, nie wiem, może do seminarium, bo ten przekaz mojego filmu jest taki, żebyś się nie bał albo nie bała, dlatego że Kościół to rozezna. I to nie jest tylko tak, że to my decydujemy tutaj o tym, czy będziemy służyć Bogu w Kościele, ale to również Kościół rozeznaje i decyduje, czy chce nas na służbie u siebie. Więc pozdrawiam Cię bardzo serdecznie z Berlina. Jak widzicie. Pa!